LOL, co? Ale mało ludku.
Ha, jakiego parkura zrobiłem.
Zabrałeś mi piczko.
Boże, nic porządnego nie mam na starcie.
Ja też nie.
Mam spodnie złote.
Tu typek awczy, będę go klepał.
Gdzie awczy?
Tutaj.
Co nas tak mało na tej arenie, ty?
Dawaj go. Chodź tu, dziwko. Ale zostaw mi go już.
<laughs> No ale go muszę dochodzić najpierw.
No, on ma takie lagi fest jak ja, nie? I jeszcze deda. Nice.
Ale nas tu jest mało, Boże.
<laughs> Jeszcze...
Spodnie wyrzucę, to wyrzucę.
Jeszcze jeden typek nam został.
No mam sie siekierę. Jak jeszcze?
No tam, chodź, idziemy na niego.
<laughs> Nie, jeszcze dwóch, ale czekaj, niech i teby chociaż dadzą.
Czekaj, on tu idzie.
<laughs> Pięciu na arenę.
On tu awczy, dobra, to...
On awczy? On ma miecz enchantowany.
To co? Jak we dwójkę pójdziemy, to po nim.
Dawaj go. Ej! O fucking.
A plecy to typek ci robił.
O nie, już do mnie idzie. Jakie nygi. To bijesz tamtego sam?
Ta. Easy bot.
A ten już mnie klepie, nie?
Easy bot.
O nie, on mnie zabije. Padłem.
Serio?
No bo mnie z krytyków z wody bił. I tak nie mogłem za bardzo. No, no nie mogłem. Wygrasz to.
Wątpię. On uciekł. I tak będzie uciekał mi przez cały czas.
Wygrasz to.
No ja pier...
Wygrasz to. Wygrasz to. Wygrasz to. Wygrasz to. Wygrałeś.
Uuuu, wygrałem arenę pięcioosobową.
Wygrałeś.
Siebie tak, o jak frajerzy jacyś.
No właśnie, też tak jesteśmy lepsi.
Ty, mam żelazo, kopię.
A to dla właśnie. Jesteśmy lepsi, dlatego nas chcą osłabić.
A, rozumiem, rozumiem. Tu zawsze dużo itemków leży na ziemi.
No.
Dobra, jedziemy, boty. Ale spaliłem start.
Bierz dolną skrzynkę.
Tak, gówno, nic nie wziąłem.
A ja mam klatę dobrą.
Dobra, idziemy.
Trade'owo bab klata. Gdzie idziesz?
No, tam za tobą.
Chodź tędy. Tutaj. Tak mi się wydaje, że tu było dobre itemy. Ale już tam ktoś wyszedł.
Trudno już po nim. Po co mu to było?
Tu jest skrzynka!
Widzę.
Pusta.
Tak jak mój sojusznik.
Ta ukryta. Kto?
Mój sojusznik.
Ale gdzie?
Żartowałem. No pusty.
Ech, ty trollu.
Chodź, idziemy już.
<laughs> To było smutne. Tu jeden typek jest, dawaj go, dawaj go.
No i sklep, słabki w sklepie.
Ninja. Ty, dawaj mu tak plecy, żeby się nie skapnął, że za nim idziemy. <laughs> Do wody skoczył.
No, no debil, nie?
Jep, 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 jep. Stejkiem! O, mam miecz.
Ja też.
On nie, on ucieknie.
Tu jeszcze jakaś typa idzie, suka mała.
Ja go dojadę. Nie, nie dojadę go. On ma snajperowy łuk.
Dwóch typa tu jest.
U trzech tu jest nawet. A nie, dwóch, trzeci to ty. Idę, idę ci pomagać. Ja nie wiem, kogo mam bić.
Dawaj, bij go!
I...
Super!
Masz klatę.
Obiłem ci go do ilu tam?
Nie wiem, do szesnastu.
No co, to on miał tam koło siedem.
<laughs>
Ale dostali klepę ode mnie. No i od ciebie też.
No wiadomo. Ja mam jeszcze dwie klaty czajnego.
Chodź, idziemy. Tylko jeszcze nie ma tych.
Ale tam gdzieś statek był.
No tam.
O, i na tym statku są skrzynki chyba.
To ja będę pierwszy.
Co, na, co, co najmniej jedna jest.
<laughs> W ogóle nagrywam z pandą, nie? Panda chciał zrobić taki epicki moment, że będzie miał pół serduszka i wypłynie z wody, nie? Z dedną, debil.
Ty, na dole jest jeszcze jedna skrzynka powinna być. Będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. Ja tu jakiś typa? Ej no! Typa tu kiedyś sklepałem, a miałem jedno serduszko, nie?
Wpadłem pod statek. Aj! Dobra, wypłynąłem jakoś na farcie.
Gdzieś tu była skrzynka, tylko nie wiem, tu wełna jest.
Nie tędy droga.
Uuu. Tędy, tędy.
Ja idę po jakiś... Mogliśmy sobie biegać po terenie, tam więcej itemów jest niż taką. O, typek tu jest.
Ale tu gdzieś była skrzynka.
Idę do niego.
A nie wiem, gdzie jest ta skrzynka.
O, ma żelazny miecz!
Ja ci nie pomogę teraz.
Jest enchantowany, czaisz?
Dawaj go sklepiemy. Chodź na statek, nie? Ja tu będę kampił na shifcie.
O, ma łuk!
No to on tu wejdzie na statek, ja go ścisnę, nie? Chodź do środka. Patrz, on tu nie przypłynie.
Hmm.
Możesz mu się pokazać. No to nie jest głupie.
Robię design. O, dobra, jest już.
O, idzie chyba.
Zaraz będzie z mojej strony wchodził. Nie, on się cofnął!
O, chyba znowu wypływa.
Easy.
Weź wy, wyjdź, zobacz. Cię zaraz pierdyknie strzałą, spadniesz z statku.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, on jest tam kampi. No myślę, że go nie widzę. Jaki debil, nie?
Ale on... Nie wiem, czy on mnie widział, bo ja...
Podpuszczam dziwkę.
Wygl- wyglądałem jak pół dupy z zakrzaka.
Dobra, idę sobie naokoło, mi się nie chce z tym debilem grać. O Jezu, ale dostałem strzałą, ty w dupę. No i idiota strzela we mnie, nie? Jak mu zaraz walnę łeb, to się uspokoi, to sobie myśli. No, nachalny ty, jakby coś chciał ode mnie.
Tam jest skrzynka.
Wiem, już idę pilnować.
Gdzieś jeszcze na dole była, tylko nie wiem gdzie.
Dobra, cofnął się idiota. No dalej tu kampi, ale frajer se... Czekamy na Beatstara. Znajdę Beatstara, wezmę sobie y, Spidermana i polecę do niego i go zniszczę.
Hmm, chyba mnie zobaczył. Aha. To masz Spidermana? Tu, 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 tu. A go ciśniesz. Daj, Blica. <laughs> On cię zestrzeli, jakby skrzynkę otwierał.
<laughs> Ale bym mu walnął, nie? Nice propsy. <laughs>
To on pisze, dobra, ho?
Nie, to jest ten Wiesiek śmieszny, Wiesiek X D, Fro, gówno, gówno, nie wiem. Nie wiem. On tam... Chodź, idziemy sobie tędy. Padł, no i biegnie, idiota!
Tu, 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 tu. Nie biegnie, a biegnie.
<laughs> Nie, wcale.
Ej, tu nie jest jeszcze, to on.
No on. Tylko że mam żelazne enchantowane, wiesz o tym.
No co, co mnie to obchodzi? O, to w tym domku tamtym możemy skampować. On mnie goni! On już jest prawie koło mnie. O, ja się umieram. Hej, co teraz powiesz? Ta. On jest, kurde, szklany. Co?
Please, bitch, pomóż.
Ale go klepie, nie? Z laga złapał.
<laughs> No.
<laughs> O Boże.
Ale laga miał.
<laughs> Masz buty enchantowane, ale...
Takiego laga też nie widziałem.
Chociaż one mają tylko ochronę przed pociskami, no ale masz. Sorry, za dużo, za dużo paki mam, siły mam.
Jaki.
No co to robię?
Yy, masz, yy, chcesz łuk enchantowany? Plus jedenaście strzał.
No, ale nie mam strzał.
Wymiana za coś.
Za co?
Nie wiem.
Ja nic nie mam ciekawego w sumie.
On nie miał enchantowanego miecza?
Też czekaj. No miał, ale ci go nie dam.
No daj.
O nie!
Bo dostaniesz jajkiem w łeb.
Ała! Czekaj, co ci mogę dać? Chodź tu.
Dobra, chodź.
Buty ci dam!
Nie chcę, chodź.
Chodź, chodź tu! Chodź tu, złote są.
Nie chcę. Już jak sam je wyrzuciłem.
Aha. Cicho.
Pięć typków zostało.
Klucz.
Ja mam dziesiąty level. Zapomniałem o tym. Tu są też skrzynki.
Czekaj. O, playsy pedo.
Do place'y. Dwa na dwa. Czuję się jak...
Wejsznąłeś tu?
Stoję tutaj i czuję się jak kutas. Bo są takie dwa jądra i ja jestem po środku.
Mhm. Aha, <laughs> widzę, widzę.
<laughs> No właśnie. Chodź, idziemy na spawna. Wiesz, jak się trafić?
Ale cofki są. Gdzie, co, co, gdzie, jak, po co?
Na spawna.
A gdzie jest pan?
No właśnie się ciebie pytam.
Ty, a jakby tu takiego parkura zrobić? I tak, nie, tam się nie da. Myślałem, że się da na samą górę tego wejść.
Ja mogę.
Mhm.
Ty, ale parkour.
Na pewno. Mhm. Idzie tu, pa, widzisz go?
Gramy jutro w Lola?
Widzisz go? Widzisz go? Widzisz go? Widzisz go?
No.
Widzisz go? Widzisz go? Widzisz go? Widzisz go? Daj, ciśniemy go.
Czekaj na mnie.
Uja! O, już dostał.
Jak zabił?
Mamy go! Mamy.
Ej, drugi typek!
Gdzie?
Plecy!
Ło, tam, zjedziesz go. Nie zjedziesz go?
No, wjechałem, widzisz?
Zabiłem go, czy ty go zabiłeś?
Ty.
Ty! czterdzieści moment za jedno zabicie jest teraz. What the fuck? Kiedyś było dziesięć, potem był jakiś event i było dwadzieścia.
Wiem, pamiętam. Ej, jak się wyrzuca jednym klawiszem?
Nie wiem. Shift Q? Tak, Shift Q i tylko ten. Tylko Q. Trzymasz Shift i Q na, najeżdżasz na jakiś ten.
Ja właśnie tego zawsze szukałem.
Co, klepa? Klepa?
Tak, klepa.
No to, to dawaj, no. Ja nie mam miecza. Ale już klepa? Tak full?
No tak, ty tak jesteś lepszy, bo masz lepsze jaki.
Festiolo? Dobra, klepa. <laughs> O, jak dostaję!
<laughs>